Hejka kochani, zapraszam Was na vlogmaska. Dzisiaj będzie bardziej poświęcony dzienniczkowemu koński, dzienniczkowi końskiemu, który założyłam rok temu dokładnie właśnie. I chcę z Wami go całego przeczytać, a później przejdziemy do <laughs> lak mózgu, do jazdy na latę. A więc to będzie takie łączone. Ci, co nie chcą, to tu gdzieś zaraz się pojawi godzina, yy, <laughs> minuty yy, do przewinięcia do, lat, yy, do jazdy na latę. Yy, a więc zaczynamy czytać. No to ja tu na razie zapełniłam tyle stron, no trochę mało, jak przez rok, no ale ja nie zapisywałam każdych jazd, tylko te jakby, które były dla mnie najważniejsze i tak dalej. Oczywiście mam to wszystko wytłumaczone, ale tego nie będę czytać, bo to nie ma sensu, po prostu by to nam zajęło dużo czasu. Dobra, mój pierwszy upadek z konia. <laughs> Ym, wyglądało to tak, że Korfini, bo to jest koń, którego już u nas w stajni nie ma, bo mu się coś stało z nogą i jest w innej stajni teraz. Więc no, miał derkę, a ja na nim siedziałam. Chciałam zejść, a moja noga zaczepiła się o derkę. Natomiast moja druga noga wyślizgnęła się ze strzemienia. Było mi zimno w ręce, więc moje ręce puściły wodze i siodło. Tak właśnie upadłam z konia. Po tym upadku kamizelka uderzyła mnie w usta i zęby, a kask lekko o głowę. I mnie normalnie zęby tu bolały, ja normalnie miałam, normalnie lekko płakałam, co nie? <laughs> Teraz się z tego śmieję, ale wtedy no... Dobra. Galopowanie z samymi wodzami. Dzisiaj galopowałam na Korfinie, trzymając się tylko wódz. Było ekstra. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę skakać przez przeszkody. Oczywiście już skaczę, ale to jeszcze, jeszcze nie ten czas. Dat nie czytam, bo mi się nie chce. <laughs> Ym, tak. Ym, może będę później, jak będę edytować, to może to będę pisać daty. Yy, pierwsza jazda w terenie. Mój, mój ukochany pierwszy teren. Yy, I ostatni na razie. Yy, dzisiaj pojechałam na Wierzbinie w teren.
Był to mój pierwszy raz i się trochę stresowałam. Pojechaliśmy, pojechaliśmy, ponieważ pogoda nie była dobra, jechaliśmy tylko stępem i kłusem, bo pogoda była zła. Co? Co? Yy, musiałam zostawić bacik w siodlarni oraz w lesie znaleźć gałąź, która zastąpi bacik. Miałam na początku długą gałąź, ale się pokruszyła, a druga spadła. Znalazłam trzecią, małą, która nic prawie nie dawała, ale była fajna. <laughs> Chciałam ją tu przykleić, ale jak wracaliśmy, spadła pod koniec. Było ekstra, nie mogę się doczekać kolejnej jazdy w terenie. Yy, kolejne. Pierwsze spo- spłoszenie konia. Tak jakby. Dzisiaj jechałam na Korfinie. Jechałam stępem w półsiadzie. Nagle Korfini się spłoszył i jechał prawie kłusem, a ja usiadłam i nie spadłam. Ym, jakby teraz się tego wstydzę. No. Ym, dobra. Kolejne. Galopowanie bez bania się. <laughs> Coś dziwne. Dzisiaj galopowałam na Korfinie w półsiadzie i pierwszy raz się nie bałam. No, moje, ym, moje jakby historyjki piękne. Pierwszy y, przejazd w galopie przez drążki. Um. Y, dzisiaj galopowałam na Korfinim. Y, było świetnie, ale zdziwiłam się, kiedy pani powiedziała, żebym zagalopowała na drążki. Było bardzo fajnie i myślę, że za kilka miesięcy będę skakać przez przeszkody. Kolejne. Prawie spadłam z konia przez drążki. Dzisiaj jecha- ta, jak jechałam galopem na drugą nogę, to na środkowym drążku były trzy drążki. Y, al, albo Korfini bryknął, albo przeskoczył. Prawie spadłam i lekko popłakałam się. <laughs> Piękne, piękne, piękne. Dobra. Yy, bryknął mi koń i nie spadłam. Tak jakby bryknął. Nie, to jest to na... O mój Boże, tak! Dzisiaj galopowałam na lotniku. Bryknął mi i przeszedł do kusa, ale na szczęście nie spadłam. Klepałam go po plecach dlatego. No nie pytajcie, bo jakby Korfini miał taki spokojny ten galop, a wiecie, z takiego wysokiego konia nagle na najniższego kucyka w stajni mam wsiąść, co nie? A lotnik normalnie tak pędzi, że heja. Już jest dobrze z lotnisiem, już się dogadujemy.
Yy, no. Jechałam galopem na lotniku. Dzisiaj galopowałam na lotniku i się nie bałam, chociaż on tak pędzi. Dobra. <clears throat> Jechałam na przestraszonym lotniku. Teraz będzie, wiecie, etap lotnik, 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 co nie? Dzisiaj zaczęłam jazdę i pani powiedziała, że dzisiaj lotnik może mi się spłoszyć. Trochę się przestraszyłam i skróciłam wodze, bo pani powiedziała, że jak się spłoszy, to go wyhamuje. <laughs> Minęła około minuta, odkąd wsiadłam na lotnika i nagle ruszył mi kłusem, ale na szczęście wyhamowałam go wodzami i głosem. Jak jechałam już kłusem, to lotnik przestraszył się wiatru i zaczął szybciej kłusować, ale i tak spowolniłam go i pani mnie pochwaliła. <laughs> Jak jechałam galopem, to lotnik trochę się przestraszył i zjechał mi z ścieżki. <laughs> Moje historyjki to są czasem dziwne. Galopowałam przez kawaletki. Kolejna historyjka. Dzisiaj galopowałam na lotniku i zdziwiłam się, że pani powiedziała, żebym galopem przejechała przez kawaletki. Udało mi się chyba tam za czwartym razem, ale i tak było bardzo fajnie. Za niedługo chyba będę skakać przez przeszkody. Dobra, kolejna historyjka. Galopowałam bez jednego strzemienia. O, mi, o nie, ja wiem, co to jest. Dziś jak miałam galopować, to jak zagalopowałam, to jedna z nóg wyślizgnęła mi się ze strzemienia. Ze, ze strzemienia. Byłam na lotniku. Pierwszy skok przez przeszkodę. Dzisiaj zdziwiłam się, jak pani powiedziała, że mam skoczyć przez przeszkodę. Mniej więcej, mniej więcej wyglądała tak, czyli krzyżak. Nie wiem, jak wtedy nie znałam tych nazw, ale okej. Skoczyłam, było świetnie. Chcę następnym razem skoczyć wyższą. Jechałam na lotniku i tą przeszkodą musiałam w galopie przejechać. Jeszcze pamiętam, że jeszcze przed tą jazdą nagrałam taki jakby trend dyn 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 dyn. No, mam to gdzieś nagrane, może wam tu wstawię, nie wiem. Teraz powinno być, jeśli to znalazłam. Dobra, kolejna. Prawie spadłam z konia. Polecam się. Dzisiaj jak miałam jechać galopem na lotniku przez drążki, które były blisko siebie, to on mi skoczył tak wysoko, że myślałam, że zaraz spadnę, ale nie spadłam. No, po prostu. <laughs> Prawie spadłam na nowej przeszkodzie. Co? Dzisiaj miałam skoczyć przez taką przeszkodę, czyli przeszkoda około dwa metry przerwy i przeszkoda.
Na początku około jeden metr przed przeszkodą zakłusował mi i prawie spadłam. Za drugim razem było git, ale i tak prawie spadłam. Jakby co, jechałam na lotniku. Jeju, ja nie wiem, jak ja to robiłam, naprawdę. Prawie spadłam i konie... Trzy kropki. Dzisiaj była awantura, bo konie nie, nie były przygotowane i musiałam na początku jeździć na innym, na Librze. E, czyli najwyższy koń w stajni. E, to jest bardzo ważne. A później na lotniku. Czyli patrzcie, najwyższy koń w stajni i nagle się przesiadam na najniższego konia w stajni. Jak jedna pani jechała, to jej koń bryknął i chciał wjechać we mnie. A jak skakałam dziwnego krzyżaka, takiego wiecie, jakby nie krzyżaka, krzyżaka, tylko wiecie, tak bardziej przesuniętego, to noga jedna wypadła mi ze strzemienia i prawie spadłam. Polecam. Koń mi się spłoszył. Dzisiaj jechałam na lotniczku i jak miałam zagalopować na drugą nogę, to zagalopował, ale zaczął nagle cwałować na ukos i prawie spadłam. Nikt tego akurat nie widział. Wypadło mi jedno strzemię. Nie pytam, nie pytam, nie pytam, naprawdę. Pobiłam rekord skoku i trzy kropki. O, już wiem, wiem co to jest. Dzisiaj miałam zajęcia w piątki, bo były imprezy. No i, no i sobie skakaliśmy. Pani podniosła wyżej stacjonatę, a ja aż tak wysoko nie skakałam. Kiedy była moja kolej, to skoczyłam, tylko że zapomniałam się odchylić do tyłu i po około trzech metrach spadłam. Bo lotnik głowę dał bardzo nisko i się zsunęłam, ale było dosyć fajnie. <laughs> Ja nie mogę. Już tu nie ma jakby Korfiniego. Tu zaraz będzie. Wchodziłam z ziemi trzy kropki. E, zaraz pewnie będzie coś napisane, że Korfiniego nie mam. Nie pytajcie o to, to jest od ołówków, bo przed chwilą malowałam coś na plastykę. Dobra. Dobra. Dzisiaj na początku i na koniec wchodziłam z ziemi. Jeździłam na lotniku i dzisiaj miałam w środę zajęcia. No i na początku podało, później przestało. Pada, padało, a później przestało. I znowu padało. Pod koniec miałam drążki w galopie. Już wiem, co to jest. E, przejechać akurat wtedy zaczęło padać, a lotnik tak pędził. Próbowałam najechać, nie udało się. I chwilę jeszcze jadę i nagle mi bryknął. Jak się domyślacie, spadłam. I nic mi się nie stało, ale i tak płakałam. <laughs> Typowa ja. Skakałam na dużym koniu.
Wiem, na jakim to jest już. Dobra. Dzisiaj jeździłam na wierzbinie. Jak z nią galopowałam, to ona stra- y, strasznie do góry się wybijała. Wiecie, że nie tak szybko jak lotnik, tylko ona tak bardziej tuch, tuch. No. Ym, miałam z nią skoczyć szereg z drążkami. Skoczyłam to około trzy razy i nie zabrakło wy-, wyłamań na drągach i kłusu zamiast galopu. Typowa ja, typowa ja. No. P S. Karmiłam przed jazdą wierzbinę. No. Wreszcie dobrze skakałam. Mój sukces. Dobra, zapomniałam wcześniej napisać, że doszedł nowy koń, Tanita, bo Korfini złamał nogę i pojechał do innej stajni. Mówiłam, że to zaraz będzie. Dobra. Ym, jeszcze jest jeden koń fryzyjski. Miała na, i-, miała na imię Olandra. Chyba. <laughs> Ale ona ma na imię Olandra, jak dobrze pamiętam. I ona przyjechała z innej stajni, bo była wygłodzona. Tak podobno słyszałam od dziewczyn. Dzisiaj miałam jazdę na lotniku. Był bardzo grzeczny. Skakałam z nim, a pani mnie pochwaliła. Dobra. Ym, skakałam z kłusa. Dzisiaj skakałam na lotniku i pani powiedziała, żebym skoczyła z kłusa. Było super. Koniec. Elza zgubiła podkowę. Dzisiaj po jeździe, kiedy miałam iść do domu, okazało się, że Elza zgubiła podkowę. To jest prywatny koń. Ważne. Zaczęliśmy szukać... Mm, szukać. Jakby tajemna pani imienia nie będę mówić. Znalazła, a na jeździe było super. Mm, nagrany upadek. O, to było niedawno, zaraz koniec. O nie. Dzisiaj jeździłam na lotniku, było bardzo fajnie i pani chciała, żebym zagalopowała szybciej na przeszkodę. Lotnik rozpędził mi się i ominął przeszkodę. I bryknął. Ja spadłam, bo to było moje drugie bryknięcie, a on z takim impetem to zrobił. Jeszcze przedtem jedna dziewczyna spadła i obu koniom zaplątały się wodze w nogę. Wstałam i pobiegłam do lotnika i zatrzymałam go. Pani przyszła i wyciągnęła wodze z jego nogi. <laughs> Jak weszłam na konia, mama powiedziała, że ma nagranie. Ucieszyłam się, bo będę miała wrzucać co na YouTube. E, wrzuciłam wam to. E, tu jeśli e, jakby to wam tu wrzucę, e, przebitka pewnie będzie. Dobra, jedziemy dalej. Pierwsza jazda na Tanicie. To było, mój Boże, to było wczoraj.
Fajnie było. Dzisiaj pani powiedziała, żebym wsiadła na Tenitę. Był śnieg. Pojechaliśmy na spacer. Później poszliśmy do hali. Tenita bardzo fajnie chodzi. Do hali poszliśmy, ponieważ było ślisko na placu. Koniec. I to na razie by było na tyle z tego dzienniczka końskiego. I teraz zapraszam Was na jazdę na latę. Tutaj dopiero jak miałam zagalopować na przeszkodę, to Latte się zorientował, że jest takie coś jak śnieg. X D. A i rozgrzewki nie nagrałam, dlatego że nie chciałam Was przynudzać, bo już długo to będzie trwało po prostu.
I to by było na tyle. Pa!